Dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was właściwie ze środka swojego projektu Wymarzona Siłownia. Jak zauważycie, tutaj teraz pokażę Wam, wyleweczka została zrobiona i wygląda to naprawdę, naprawdę super. Proszę. Lustro, moi drodzy. Lustro. Także, moi drodzy, kolejny etap w budowaniu lub realizowaniu tego projektu został zakończony. Jutro jestem umówiony z panem na spotkanie tutaj związane z klimatyzacją tego pomieszczenia. Także jutro o 13 mam gościa. Pan mi tutaj wszystko wymierzy i przedstawi możliwości, jakie tutaj możemy sobie, że tak powiem, zamontować. Oczywiście to jest już kolejny etap. W dalszej kolejności no to jest Maniuś, jego lustra, półeczki, elektryk i oczywiście tutaj montaż drzwi. No i póki co, moi drodzy, na tym się skoncentrujemy. Tylko ja chciałbym, żebyście mieli świadomość tego, że z racji tego, że jest ta cała pandemia, jest w ogóle z pewnymi kwestiami dużo ciężej niż normalnie. Także już z Maniusiem rozmawiałem wczoraj. Są wszystkie rzeczy pozamawiane, ale na wszystko jest termin ze względu na to, co się dzieje w naszym kraju, ze względu na to, co się dzieje w Europie i na świecie. Także czekamy. No. Następna sprawa jest taka, że ja w przyszłym tygodniu, w niedzielę, wyjeżdżam z synem do Szczecina. Mamy Puchar Polski, to jakby za 2 tygodnie. Przez tydzień tam trenujemy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także ja też jestem tutaj obowiązkami dość poważnie jestem tutaj obłożony. Oczywiście, jeżeli kolejne etapy będą kończone, ja będę Wam to oczywiście pokazywał, co się dzieje. Także uważam, że pierwszy etap, który będzie tutaj skończony, to będzie klimatyzacja, a w dalszej kolejności no Maniuś wiedzie tutaj z robotą, prawdopodobnie z Ziębaskiem, oczywiście chłopaków pozdrawiam.
No i robimy. Czy się wyrobię do końca roku? Bardzo ciężko mi powiedzieć, ale powiem tylko tyle. Maszyny koło Wrocławia, moje olimpijskie już są gotowe. Dzisiaj kolejne zamawiałem w Sewimie. Zamawiałem 3 ławki i fajną maszynę do pleców, która kiedyś u mnie była na siłowni w Kielcach i super się sprawdziła. To tyle. No i oczywiście w dalszej kolejności jest tutaj podłoga, która już jest zamówiona i czeka na odbiór. Jeżeli chodzi o pewną kwestię, no to tutaj w sumie już można chodzić, ale jutro, jak pan mi przyjedzie do klimatyzacji, nie będzie problemu, żeby sobie wszedł i wszystko wymierzył. Także, moi drodzy, tutaj ze środka mojego projektu z bananem na mordzie, no żegnam Was i mam nadzieję, że większość się cieszy tak jak ja, bo naprawdę chłopaki zrobili super robotę i wierzcie mi, lustro. Także będzie się naprawdę fajnie trenowało, fajnie będzie jak się rozłoży, no ma maszynę, bo przynajmniej będzie prościutko. Pozdrawiam, siła i honor.